Siemanko widzowie, z tej strony Kebus, w dzisiejszym odcinku porozmawiamy sobie o przywieszce odlewane AK, dlatego że jest to chyba najciekawsza z przywieszek. Ma dużo różnorakich patternów i dzisiaj pokażę wam guide specjalnie do tych patternów, także wszystko będziecie mieli wyjaśnione. I zapraszam was serdecznie jeszcze na stronę SkinsMonkey, gdzie swoje skiny wymienicie, bo tutaj z moim kodem, czyli z kodem Kebus, odbieracie sobie darmowe 5 dolarów przy tradzie powyżej 100 dolarów oraz bonus do samego depozytu, do samej wpłaty 35%. Także serdecznie Was tutaj zapraszam, wbijajcie, link standardowo znajdziecie w opisie. A my przechodzimy sobie do tego, co najważniejsze i mamy tutaj wszystko rozpisane, jeżeli chodzi o patterny właśnie do tej przywieszki, czyli do tego odlewanego kałaszka. I tutaj macie, jeżeli pattern number i macie wszystkie liczby, jak to wygląda. Także generalnie na te najlepsze patterny jest około od 1 do 50, zresztą to widać po goldzie. Na redzie jest troszkę więcej, bo jest setka, tak jak widzicie. I na tym Pure Blue, Sky Blue jest, no i jest tego najmniej, bo jest 49, tak, jeżeli się nie mylę. Tak. Także tak to się prezentuje. No i jakbyście mieli kiedyś problem właśnie, bo ktoś widziałem, że mnie pytał, ile kosztuje taka przywieszka. No na 17 października jeszcze żadnych z tych super pulów nie było na markecie. Jak coś, to sprawdzajcie na Buffie, sprawdzajcie na FloatDB, tam na pewno czegoś więcej się dowiecie. A jeżeli macie naprawdę, trafiliście, nie wiem, Pure Golda, Pure Reda albo Pure Blue Sky, to po prostu napiszcie do mnie na Discorda, ja wam chętnie odpowiem i razem sobie to przeanalizujemy, ile to może kosztować. Także tak to się prezentuje, korzystajcie sobie z tej tabelki, zescreenujcie ją sobie teraz czy cokolwiek lub po prostu sobie odpalcie film, jeżeli traficie coś fajnego i sobie badajcie, jak to wygląda właśnie pod względem patternu. To by było na tyle, trzymajcie się, yo!